Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak szybko i łatwo zaolejować taras prostym domowym sposobem, a mianowicie wałkiem. Ja tu mam około siedemdziesiąt metrów tarasu, ja miał to olejować pędzlem, to chyba zeszłoby mi się ze dwa dni, a tak to godzina i będzie po robocie. Bierzemy wałek na kiju najlepiej. I tak jak tu widać, już częściowo zrobione. To jest pięć minut pracy. siedemdziesiąt metrów, myślę, że to będzie godzina i po robocie, więc najlepiej niż wałek nie za szeroki, żeby się ładnie na desce rozprowadzał. I jedną po drugiej, jak ścianę, a raczej podłogę malujemy. Po czasie, powiedzmy po kawałku zrobionej podłogi, podłogi deski, można trochę przetrzeć, jak jest za dużo na przykład. Ktoś lubi na przykład przetrzeć, zetrzeć nadmiar, to spokojnie można szmatą. I myślę, że to jest najszybszy sposób w porównaniu do jakichś innych, nie wiem, nacierania de-, szmatą czy pędzlem, to to będzie najlepszy, najszybszy i najbardziej przyjemny. Nie trzeba nawet się schylać ani wdychać tego oleju. Z daleka równiutko, ładnie się rozprowadza i ładnie naciera deskę. Jak widać od razu efekt to jest trochę ciemniejsza w tym miejscu. Życzę Wam miłej pracy i powodzenia.